Jak z tego zrobić to? Czyli zapraszam, ogarnij się ze mną. Zrobimy sobie i włosy, i makijaż, także zapraszam serdecznie. Zaczynam sobie od czego? Od pielęgnacji skóry. Wcześniej poza kamerą umyłam twarz, teraz nałożyłam płyn nawadniający, krem pod oczy, to jest zawsze moja codzienna rutyna, a także pokochałam serum z witaminą C plus E, które widocznie rozjaśnia przebarwienia i tak rozświetla skórę. Nakładam je, zanim nałożę krem do twarzy. I właśnie po serum zawsze pamiętaj, żeby taki krem nałożyć. Ja wybieram do cery mieszanej, dlatego że taką posiadam. Krem, który ma wiele właściwości nawilżających, ale żeby ochronić też skórę przed promieniowaniem, nakładam filtr w formie emulsji. Pokażę Ci też, jak układam włosy. Najpierw spryskuję termoochroną, później na końcówki olejek naturalny z Mary Kay i suszę sobie przy pomocy też szczotki, a następnie odbijam od nasady i tutaj od twarzy też te włosy, które są na początku, żeby powstały takie delikatne fale. Mega ta szczotka mi pomaga, dosłownie zajmuje to chwilkę, spryskuję lakierem i fryzurę mam gotową. Dzisiaj na twarzy krem CC, czyli takie połączenie kremu nawilżającego i podkładu, następnie jaśniejszy korektor pod oczy, ale także na takie strategiczne miejsca na twarzy, troszkę nawilżenie na ustach, Photoshop na twarz, czyli mój puder mineralny, który cudownie wygładza. I troszeczkę teraz ramy naszej twarzy, czyli oczywiście brwi, podkreślam sobie akurat dzisiaj tuszem. Moja ukochana paletka idzie w ruch, idealnie dzisiaj pasuje do mojego looku, czyli tak, najpierw beżowy mat, następnie taki ciemniejszy cień w brązowym, w matowym wykończeniu i troszeczkę tutaj buduję sobie zewnętrzny kącik, a także załamanie, ale przy rzęsach w zewnętrznym kąciku troszkę dokładam, żeby jednak wzmocnić makijaż. Zrobiłam kreskę kredką i próbowałam rozetrzeć ją różem, ale nie było za bardzo jej widać, więc następnie troszkę błysku na centralną część powieki, wyczyściłam sobie zewnętrzny kącik i czas na tuszowanie rzęs. Oczywiście jeszcze nie zrobiłam konturowania, więc troszkę różu, następnie pomieszałam sobie trochę rozświetlacza z bronzerem i nałożyłam na twarz. Na usta poleciała dzisiaj piękna konturówka razem z pomadką. Stosuję technikę nakładania konturówki, jaką pokazywałam ostatnio na moim profilu i bardzo Wam się spodobała i naprawdę sprawdza się mega. Następnie kolczyki, biżuteria, ale zanim naszyjnik, to jeszcze piękny kwiatowy zapach. I bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwałaś do końca, to zostaw koniecznie emotkę serduszka w komentarzu, żebym wiedziała. Do zobaczenia w następnym filmie.